Cześć, witajcie, ja jestem 19Dark64, witam w moim pierwszym audiologu, witam was trochę nietypowo. Ten audiolog to jest tylko takie moje wytłumaczenie. Myślę, że audiolog jest bardziej przekonujący niż jakiś biuletyn. Mówiłem, że będę wstawiał dzisiaj odcinek Settlersów, lecz zaraz wam powiem dlaczego nie. Po pierwsze, przez ten ostatni czas czekałem na lepszy internet, żeby wrzucać te filmiki z jakością HD, lecz tego internetu nie ma, więc to jest trochę dla mnie smutne. Po drugie, mógłbym nagrać do tych 480p, lecz mi się naprawdę nie chce grać w tych Settlersów, nie wiem czemu, mam jakąś taką małą, po prostu nie wiem, nie chce mi się. Jutro się postaram coś nagrać, no naprawdę siądę jutro sobie na spokojnie i postaram się coś wrzucić. A tak to chyba wszystko właśnie, to jest taki trochę właśnie mój filmik, w którym taki trochę usprawiedliwiający mnie. Wybaczcie, nic na to nie poradzę. Tak, jestem leniem. Jutro się postaram, może jeszcze coś zaprojektuję, to może coś wstawię z pixel artów. A teraz kończę ten odcinek, kończę ten audiolog. To tyle, jeśli chodzi o te podstawowe informacje. No to komentujcie, subskrybujcie, wybaczcie mi. Jutro się postaram coś rzucić naprawdę. Na razie, cześć.